To są dokładnie te osoby. Nie lecę za nią. Tam gena kręcą. Wolę iść zatrzymać kogoś, kto kręci gena. A to ma sprinta. Chyba, a nie. Okej. Oj. No dobra, ale sorry, ja chcę cię powalić z rushu. Fuck! Ja muszę cię powalić z rushu, bo mam takie daily. Dobra, jeden. Po jakiejś rzeczy z jakimiś nazwami z chemii. Ale coś tego nie pamiętam. Nie wiem, o co chodzi. Ojej, oj. Dzięki, Ryzy, za... A, poczekaj. Wróć. Jestem ślepy. Yy... Lividius. Dziękuję bardzo za drugi miesiąc słupka. Dziękuję. Bardzo mi miło. Dzięki wielkie. I sorry, że pomyliłem. Przepraszam. Co to za święto? Wiesz co, Ryze, witam serdecznie. Yy, mam daily na Blighta, po prostu, po prostu. <laughs> Dzięki jeszcze raz, Lividius, za, za słupkę. Dziękuję. Bardzo mi miło. Dobra, ale co, to, fa fajny hitbox. No dobra. Wiem na chwilkę tu Blight, no bo mam daily. Nie rotuję daily. Nice. Nice. Wiem, że mi kręcą tam gena w środku, ale walić to. Ale as adept. Na kim? Jak ci wyszedł? Teraz dwoje biedark, wielu lub ktokolwiek myśli, kto wykupił Blighta. <laughs> No nie, nie, po prostu no, jak mam daily na Blighcie, to gram nim, nie? Jak nie mam, to nie gram. Ktoś tu był. Chyba. Albo i nie.
Najlepsze jest to, że z racji tego, że ja nie gram tym killerem, mam mega niskie M M R na tym killerze, więc zazwyczaj meczyki na tym killerze są S. Muszę z liter Rusha. Trzy. Dostałem R P D i zacząłem slagować, nie zdążyli go skręcić żadnego, grałem śmiercionoścą. O, nice. Gratki, psycholu. Już wczoraj miałeś daily? No tak, ale wczoraj za bardzo tych daily nie robiłem, dzisiaj dopiero. To, że nie rotuję daily, nie znaczy, że gram je od razu, jak je tylko mam. Dobra. Eee, tam poszłeś? Po Unhooka? Sfarmić? Ciekawe. Mm, nie mam tu jak. Jak powalić. Okej. Tap. Się zablokowałem. Dobra, walić to. Ciebie powalę w ten sposób. Teraz tak ciężko robić te adepty, że się odechciewa. No to prawda. To prawda. Znaczy nie, no na surwie dalej łatwo, nie? Za wolno wszystko nim robisz i trzeba być szybkim, nie dać się dobrze ustawić. Co, co, co? Ale w sensie blightem? Ta, co paletę zrzuciła. Okej. No ale wiesz, no ja nie gram tym killerem, nie? Nie czuję z tego satysfakcji, kiedy się oślizgam zamiast się odbijać. Fakt, że to działa trochę lepiej niż wcześniej, ale wciąż nie działa to perfekcyjnie. Jest jakiś nowy Chase Music, że jest tak zniekształcona? Jest nowy Chase Music do nowego killera i do Hagi jest nowy Chase Music.
Mhm, właśnie o tym mówię. Granie Blightem. Go Hag. Graliśmy przed chwilą Hagę i dostaliśmy Toxic Team z Hedonem na Dead Dogu. Nie byłem w stanie nic zrobić poza disconnectem. Czy dobry chociaż jest? Ale co? No. Gdzie ty mnie lupujesz, typie? Tam cię... A, ona poszła dalej. Ale jaja. Mam cię. Siemanczko, Kisiel, witam serdecznie. Dominacja genetyczna. Ignacyk. Dobra, nie mam tu skorży nigdzie. Czy dobry chociaż jest Chase Music do Hagi? Nie, tragiczny jest. Chase Music do Hagi to jest nerf Hagi. I to tak bez kappy, nie? To co kupiłeś, że tytuł jest o luksusie? Mam kanapę i krzesła w domu w końcu. <laughs> Wcześniej nie miałem. I mogę się po pracy rozwalić jak człowiek na kanapie. Oj. Dobra. Nice. Jak w normalnym polskim domu. No. Evil Wild be like, jestem złym człowiekiem, żyję w biedzie i nie mam kanapy. <laughs> Nie, no po prostu, no kurde, no mam mieszkanie za kredyt, tak? Wiem, że mam mało hajsu, tak? Wiem, że muszę spłacać kredyt, tak? Eee, więc wiem, czy mnie stać na kanapę, czy nie. Wcześniej nie było mnie stać, teraz mnie było stać. No to kupiłem w końcu. Świetny hitbox. Panie Blajcie. Idealny. Wszystkie nowe Chase Music są kijowe. Yy, poza Legionem. Według mnie. Poza Legionem.
Właśnie, kiedy streamek z gotowania, bo chcę zobaczyć, jak robisz te dobre, <laughs> wspaniałe tosty. Streamek z gotowania tostów. Nie wiem, trzeba by w końcu zrobić, ale jakoś nie mam weny kiedy. Cały czas próbuję sobie przypomnieć ten żart. Jaki żart? Okej. Ok. Mam cię. Ładnie wleciał ten hit. A dziękuję, petardo. Dzięki wielkie. Elo. Mam cię. Mm, od auta się nie odbijasz, bo za niskie. Jak popatrzysz w dół, to się odbijasz normalnie. O! Słyszę. No i był na środku, rzeczywiście. No dobra, spróbujmy tamtą stronę, skoro tam mieliśmy jakiś dźwięk. Mamy scratch marki. Okej. Nie. Ja lecę spać, dobranoc miłego. Dobranoc, Nelewasz. Dzięki wielkie i kolorowych snów. Od czego zależy w ogóle dobieranie graczy? Od M M R-u. M M R to jest